Witam serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Medycyny i Piękna. Nazywam się Katarzyna Fizia, jestem dietetykiem i wykładowcą w Śląskiej Wyższej Szkole Medycznej w Katowicach. W dzisiejszym odcinku przygotujemy zielony koktajl ze spiruliną jako przykład witaminowej przekąski. Często zamiast małego objętościowo zdrowego posiłku spożywamy szybkie, niezdrowe zamienniki. Kanapki z tostowego pieczywa, hot dogi zakupione na stacji benzynowej zapijane kawą, słodycze lub wyroby cukiernicze z białej mąki to najczęściej wybierane przekąski. Czasami całkowicie pomijamy drugi i czwarty posiłek, spożywając jedynie bardzo obfity obiad lub późną obiadokolację. Bardzo dobrą alternatywą dla tradycyjnych przekąsek będzie koktajl przygotowany z następujących składników. Mleka migdałowego z płatków migdałowych, natki pietruszki, świeżego szpinaku, soku z cytryny, awokado, kiełków, sproszkowanej spiruliny oraz odrobiny oleju konopnego i syropu klonowego. Mleko migdałowe przygotujemy w specjalnej maszynie do robienia mleka roślinnego. Do maszyny wlewamy wodę, a do sitka wsypujemy migdały. Zamykamy, uruchamiamy. Mleko będzie gotowe za kilka minut. Zamiast płatków migdałowych możemy użyć także nasion soi lub słonecznika. Gdy mleko migdałowe jest już gotowe, odstawiamy je do ostudzenia, a z sitka wyciągamy pastę migdałową. Z pasty migdałowej możemy przygotować twarożek z dodatkiem rzodkiewki i szczypiorku lub upiec roślinny sernik. Do mleka migdałowego dodajemy następujące składniki. Szpinak bogaty w żelazo, natkę pietruszki, która zawiera dużo kwasu askorbinowego, kiełki bogate w składniki mineralne i witaminy, awokado polecane osobom chorującym na miażdżycę i nadciśnienie, kulinarnie świetny zamiennik masła oraz sok z cytryny, a także odrobinę syropu klonowego i oleju konopnego. Na koniec dosypujemy pół łyżeczki sproszkowanej spiruliny, bogatej w 8 aminokwasów egzogennych, magnez, beta-karoten i inne witaminy. Spirulina jako suplement diety charakteryzuje się bardzo wysoką przyswajalnością, bo aż na poziomie 85 do 95%. Obecnie zaliczana jest do grupy produktów zwanych superfoods. Przez swoje dobroczynne właściwości w świecie roślinożerców zwana jest zieloną krwią. Świetnie regeneruje także organizm po wysiłku fizycznym, oczyszczając go z toksyn. Całość dokładnie blendujemy. I podajemy z dodatkiem świeżych warzyw lub owoców. Życzę smacznej regeneracji.